Czy wiesz, jakie było słowo roku minionego, a mianowicie dwa tysiące dwudziestego trzeciego?
To jest pierwszy taki prawdziwy GAN, który z G S M odkrył taką szafę, do której urządzenia, które się nie podobają, są wyrzucane.
Z G S M-em. Tego brakowało. Okej. Bardzo często widzimy u klientów nawet duże systemy W M S, które faktycznie są, są, są archaiczne. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na naszym webinarze, takiej hybrydzie webinaru i podcastu. Jest dzisiaj ze mną Marcin Kalisiak, inżynier firmy Zebra Technologies, który jak mało kto potrafi w sposób jasny i klarowny przedstawić technologię, także tą, o której będziemy dzisiaj rozmawiać.
Marek Kuropieska, prezes zarządu firmy Aspekt, jednego z naszych kluczowych partnerów w Polsce.
Dziękuję. Cześć Marcin, cieszę się, że możemy się spotkać i porozmawiać o, o, o ciekawych tematach.
Witam serdecznie.
Zacznę może od pytania takiej zagadki. Pewnie znasz odpowiedź. Czy wiesz, jakie było słowo roku minionego, a mianowicie dwa tysiące dwudziestego trzeciego?
Tak słyszałem, chodzi o sztuczną inteligencję.
Tak jest, dobrze, jeden zero. Sztuczna inteligencja, tak, to jest bardzo nośny temat i bardzo pojemne pojęcie. Z mojej perspektywy, z moich przemyśleń łączy w sobie nie tylko technologię, ale także procesy, biznes jako, jako taki, w ujęciu oczywiście tym, którym dzisiaj rozmawiamy, czyli głównie o logistyce, głównie o sektorze produkcyjnym. Marcin, czy ty jako inżynier Zebry i, i, i przedstawiciel Zebry, jak wy postrzegacie tą sztuczną inteligencję? Jako szansę, czy jako wyzwanie? Bo dużo się o tym mówi, dużo firm już z niej korzysta w mniejszy lub większy sposób, ale generalnie dalej troszkę jest to traktowane jako taki święty graal. Myślę, że chyba wszyscy szukamy jakiegoś stosownego rozwiązania, jak możemy tą sztuczną inteligencję wykorzystać w praktyce.
Sztuczna inteligencja na pewno jest szansą, jest też pewnego rodzaju wyzwaniem. Pierwsze takie, zaczynając może od tej strony wyzwania, to nasi klienci, w szczególności użytkownicy naszych urządzeń, gdzieś tam mogą obawiać się sztucznej inteligencji jako potencjalnie zagrożenia ich stanowisk, czy, w, czy ktoś zastąpi ich w pracy, zacznie wykonywać w sposób automatyczny pewne procesy, które oni po prostu do tej pory wykonywali. Natomiast jest to jak najbardziej niewłaściwe postrzeganie i tą sztuczną inteligencję musimy starać się wspólnie oswoić, okiełznać tak, żeby <laughs> właśnie użytkownicy końcowi tej sztucznej inteligencji się nie bali, a bardziej postrzegali ją jako narzędzie, które w ich pracy może pomóc, tak żeby oni pracowali po prostu coraz bardziej efektywnie.
Okiełznać?
My jako Zebra Technologies bardzo przyglądamy się rozwiązaniom sztucznej inteligencji i już staramy się kreować pewne kierunki, w których pracujemy nad rozwiązaniami, tam, gdzie sztuczna inteligencja może właśnie uzupełniać procesy biznesowe, dostarczać informacje ad hoc, od ręki praktycznie, informacje, których typowy pracownik nie posiada. Możemy sobie wyobrazić sytuację asystenta w sklepie, który być może wczoraj został zatrudniony i nie zna całego asortymentu na przykład pralek w jakimś supermarkecie, mhm. a sztuczna inteligencja może mu pomóc stać się ekspertem w oczach klienta, który do niego podchodzi praktycznie od ręki, bo on może zapytać naszego urządzenia, a jaka pralka tutaj spełnia takie i takie parametry. Sztuczna inteligencja odpowie mu, które to są modele. Potem klient się go zapyta,
Szybko przefiltruje ofertę sklepu i, i e, przedstawi te, które spełniają zadane kryteria.
Klient na przykład dopyta, a która z tych pralek najmniej zużyje prądu?
Mhm.
I on wtedy się pyta, sztuczna inteligencja wyświetla mu, które to znowu są pralki i tak gra wspaniałego eksperta, a ta sztuczna inteligencja sobie chodzi tam gdzieś w tle tego rozwiązania i my też staramy się, jako że te urządzenia są coraz bardziej efektywne, jeśli chodzi o wydajność, to staramy się pracować nad modelami uczącymi się i modelami sztucznej inteligencji lokalnymi, które działają bezpośrednio na urządzeniach, żeby ograniczać korzystanie z chmury, co powoduje opóźnienia, przeciążenia sieci.
Mhm.
Także na pewno niebawem coraz więcej będzie słychać w Zebrze o, w temacie sztucznej inteligencji.
Zebra to nie tylko dostawca hardware'u, ale całych rozwiązań dla szeroko rozumianego biznesu. Ta sztuczna inteligencja myślę, że jest takim elementem tego przemysłu cztery zero, o którym wszyscy mówimy. W moim odczuciu ten przemysł cztery zero właściwie się dzieje już od jakiegoś czasu. To nie jest coś, co będzie, to nie jest coś, co jest, ale to jest coś, co już było i jakiś czas temu już się zaczęło. W kontekście chociażby urządzeń, szeroko rozumianych automatyzacji, ulepszania procesów, et cetera. Jednym z takich elementów są urządzenia tak zwany Internet Rzeczy. Zebra ma w swojej ofercie różnego rodzaju czujniki, które możemy zaklasyfikować właśnie do tego segmentu, prawda?
Tak, tak. No już od dłuższego czasu technologia pozwala na to, żeby nasze urządzenia były wyposażone w coraz więcej różnego rodzaju sensorów, czy chociażby też możliwości zbierania informacji z czynności, które wcześniej były wykonywane tylko lokalnie, jak na przykład skanowanie, ile ktoś wykonał skanów, ile skutecznych, ile nieskutecznych, czy coś innego nie działo się z urządzeniem, jak zachowywała się bateria.
Mhm.
Te informacje kiedyś nie były w żaden sposób gromadzone, natomiast jako że technologia pozwoliła na to, że mamy na tyle urządzenia już wydajne, na tyle też możliwość połączeń sieciowych różnego rodzaju, że ta informacja może być propagowana z tak zwanej krawędzi, czyli miejsca, gdzie pracuje pracownik, posiada urządzenie, zbiera dane i nagle te dane mogą być wymieniane poprzez rozwiązania chmurowe z też z różnymi naszymi zebrowymi systemami, jak również systemami naszych klientów, gdzie te dane mogą być przetworzone i można na ich podstawie wyciągać konkretne wnioski, co należałoby usprawnić, co należałoby w procesie zmienić.
Mhm. Czyli mówisz o tej krawędzi, czyli de facto wiemy, co dzieje się w miejscu, gdzie dzieje się operacja.
Tak, chcemy być jak najbliżej pracownika, chcemy raz jego wspierać, podpowiadając mu tak zwany optymalny kolejny krok działania, jak również, żeby ten krok podpowiedzieć, musimy mieć dane, więc z kolei zasysamy te dane z urządzenia, przetwarzamy i na tej podstawie działamy lepiej.
Mhm. Mhm. Wyobrażam sobie taki scenariusz, który, gdzie te dane mogą być wykorzystywane też przez klienta, naszego klienta, tak? Czyli e, mam tutaj na myśli na przykład rozwiązania e, Zebra TempTime, czyli czujniki temperatury, wilgotności, et cetera w całym łańcuchu dostaw, czyli jeśli firma spedycyjna, kurierska, transportowa e, dostarcza mm, swój towar do klienta końcowego, który musi być w kontrolowanej temperaturze, wilgotności, w tych czynnikach tak zwanych środowiskowych, to możemy na bieżąco monitorować i mieć de facto live podgląd, e, jakie to są wartości, czy one wartości krytyczne zostały przekroczone, czy, czy jednak transport odbył się w temperaturze czy wilgotności takiej, jakiej miał się odbyć.
Tak, jak najbardziej obszar monitorowania temperatury. Tutaj mamy już nową generację też czujników, też inne trochę podejście do systemu niż w pierwszej generacji. Mamy czujniki, które można wpiąć właściwie w dowolne rozwiązanie, czy zebrowe, jeśli ktoś tak sobie życzy, a jeśli nie, poprzez A P I czy interfejsy aplikacyjne możemy podpiąć się do systemów naszych klientów. Oni sami mogą zdecydować, w jaki sposób działają te aplikacje i mogą monitorować temperaturę przewożenia różnego rodzaju dóbr właściwie w każdym momencie. I tu jest duża zaleta w stosunku do takich tradycyjnych tak zwanych data loggerów, gdzie pewien czujnik pomiarowy wkładano do pudła, lodówki czy gdziekolwiek, on przejechał pół świata, w międzyczasie się okazało, że po drodze była katastrofa i nie wiem, ileś tam szczepionek zostało przegrzanych, w związku z tym wszystkie trzeba zutylizować, no ale transport przez pół świata kosztował.
Tak.
My
Nie można było zaryzykować, za, zareagować, przepraszam, tu i teraz, przepraszam, tak ci przerwałem.
Tak, bo nie, nie mieliśmy tej informacji, natomiast w tej chwili dzięki rozwiązaniom, które oferujemy, ta informacja jest dostępna w każdym momencie, kiedy nasz czujnik wejdzie w kontakt z jakimkolwiek urządzeniem, które jest w stanie przesłać informację dalej do naszej chmury.
Tak.
To może być urządzenie kierowcy, to może być w jakimś pośrednim magazynie tak zwany gateway, który radiowo się skomunikuje z czujnikiem i wyśle informację do naszej chmury bądź do chmury klienta czy partnera, który tworzy rozwiązanie.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że Znowu jest automatyzacja, bo w takim klasycznym rozwiązaniu de facto, tak jak powiedziałeś, po przejechaniu tych e, towarów, które, które transportowaliśmy przez pół świata, dopiero na końcu dowiadujemy się, czy się udało, czy się nie udało, prawda?
Tak, przede wszystkim jest to optymalizacja kosztu, bo jeżeli coś nam się nie uda, to możemy szybko zdecydować, że nie kontynuujemy tej nieudanej misji.
Mhm. Tak. Mhm.
A jak najbardziej automatyzacja, bo to wszystko dzieje się samo, można powiedzieć.
Mhm.
Tutaj w, jest to system bezobsługowy, można powiedzieć, to co nas interesuje to alert, jeśli coś złego się dzieje i pozwala nam to w odpowiednim momencie zareagować.
Super. Wspomniałeś też o danych, które wymagają analizy. E, Jeśli tych czujników będzie wiele, to sporo tych danych będzie do analizy, tak? Plus kwestia jeszcze komunikacji. Dużo się teraz mówi o prywatnych sieciach tak zwanych pięć G. Czy Zebra już jest na to gotowa w swoich urządzeniach?
Tak. Tutaj my musimy być gotowi, ponieważ rynek tego od nas wymaga.
Mhm.
Może jeszcze tutaj w Polsce, na lokalnej naszej ziemi, tematy nie są aż tak drastyczne z uwagi na to, że Polska jest bardzo rozwinięta, jeśli chodzi o rozwiązania cyfrowe, w szczególności szerokopasmowy internet, światłowody, właściwie w każdej wsi mamy, <laughs> może w miastach gorzej, natomiast wsi, tam gdzie były realizowane projekty tutaj sponsorowane przez Unię, ten internet po prostu jest doskonały, natomiast chociażby u naszego sąsiada za zachodnią granicą jeszcze internet miedzią stoi, w związku z tym nie jest wcale tak prosto te wszystkie dane, o których wspomniałeś, które w tej chwili są w dużej ilości i to dane w obie strony, bo też mamy właśnie te zadania, które urządzenia mają wykonywać, no robi się tego coraz więcej, trzeba to przesyłać.
Tak. Mhm. Mhm.
I w związku z tym wiele firm decyduje się na korzystanie z infrastruktury pięć G albo w formie sieci prywatnych, czyli dedykowanych z własnymi urządzeniami per na przykład jakiś duży zakład produkcyjny, tu szczególnie branża motoryzacyjna w Niemczech tutaj mocno zainwestowała.
Mhm.
No ale właśnie do takich sieci potrzebują urządzeń, które mają pewność, że one będą po prostu działały z tymi sieciami i my od już dłuższego czasu pracujemy z dostawcami rozwiązań pięć G, czyli firmami, które dostarczają albo takie pięć G in the box, jak to się mówi, czyli pikokomórki, mikrokomórki i tak dalej, stawiają gdzieś na terenie jakiegoś zakładu. Rozwiązania Zebra, wszystkie urządzenia, które mamy w tej chwili z pięć G, one są jakby badane na kompatybilność, pełne działanie płynne i są certyfikowane przez tych dostawców sieci pięć G, w związku z tym mamy tą pewność, że to rozwiązanie działa praktycznie od ręki.
Po wyciągnięciu z pudełka.
Tak, oczywiście.
Okej. Okay. Marcin, automatyzacja. Myślę, że to też się wpisuje w ogóle jakby globalne rozwiązania przemysłu cztery zero. Oczywiście automatyzacja może być w szerokim tego słowa znaczeniu po jakiejś dużej, przez jakieś duże inwestycje, które bardzo długo trwają, rozległe projekty kosztujące miliony euro czy dolarów, ale może, mogą być to tak zwane mikroautomatyzacje. To są takie nasze przemyślenia, że często firmy, nawet tak zwani duzi gracze, globalne koncerny, mają dalej jeszcze miejsce na tak zwane mikroautomatyzacje. Takie, takie słow-, takiego słownictwa używamy, bo wbrew pozorom wiele procesów jeszcze jest nieobjętych takim jakby nadzorem technologii, że tak się wyrażę. Czyli ten przepływ towarów w intralogistyce czy pomiędzy zakładami dalej nie jest w pełni zabezpieczony i w pełni monitorowany. Z, z naszego podwórka dosyć często wdrażamy rozwiązania bramek samoskanujących, które automatyzują przepływy czy to towarów, czy pojemników właśnie pomiędzy produkcją a magazynem. To jest często taki styk dwóch światów, bądź nadzorują załadunki, bo wbrew pozorom, nawet korzystając z systemu W M S, oczywiście z, z, z terminali, dalej da się popełnić błąd, bo dalej jest to obarczone czynnikiem ludzkim. Co Zebra na to? W naszych rozwiązaniach korzystamy z rozwiązań R F I D Zebry, korzystamy z technologii wizyjnej Zebry, ale jak to wygląda z twojego punktu widzenia?
Tu, tu Marku, jakby już sam sobie odpowiedziałeś <laughs> na dużych hasłach, bo to przede wszystkim R F I D, technologia radiowa, która przez wiele lat czekała na ten moment, kiedy będzie zaadoptowana masowo na rynku i wydaje się, że ostatnie lata to jest właśnie ten moment. My obserwujemy po prostu bardzo duży wzrost ilości projektów, w której właśnie technologia R F I D jest stosowana.
Potwierdzam.
Taką, takim jakby oczywistym gdzieś pierwszym etapem to jest monitorowanie i nadzorowanie przepływu wszelkiego rodzaju pojemników zbiorczych, czyli jakichś opakowań, rzeczy, które po prostu są stosunkowo drogie, a gdzieś tam giną, czy to na procesach produkcyjnych, czy logistycznych.
Tak. Zawsze jest ich za mało i nie są w tym miejscu, w którym powinny być.
I to jest tak, tak.
I nie wiadomo, gdzie są tak naprawdę.
Więc, więc to jest jakby taki pierwszy oczywisty przykład, gdzie w tej chwili widzimy masowe zastosowanie tej technologii właśnie R F I D radiowej. Natomiast także automatyczne skanowanie kodów kreskowych wciąż, czy tak zwane machine vision, czyli obserwowanie pewnego procesu i wyłapywanie na przykład jakichś anomalii, nie wiem, na linii produkcyjnej jakiś produkt nie spełnia pewnych wymagań i trzeba go usunąć po prostu, że zanim on zostanie wysłany do klienta. Więc drugi obszar to są skanery stacjonarne, które mogą czytać kody kreskowe, czy też jakieś inne informacje z produktów, jak chociażby porównanie względem pewnego wzorca. I tutaj o tyle warto też rozważać te technologie, że w tej chwili w procesach liczy się właściwie każda sekunda. Mamy problem z siłą roboczą, mamy zwiększone koszty transportu, więc my nie możemy sobie pozwolić, żeby wozić coś dwa razy w tą i z powrotem, tak, mieć jakieś reklamacje. Nie możemy sobie za bardzo pozwolić, żeby pracownik um, używał skomplikowanych urządzeń, bo on jest dopiero pierwszy dzień w pracy, a jutro będzie może nowy pracownik, bo tego już nie będziemy mieli. W związku z tym wszystko musi działać w miarę automatycznie i najlepiej, jeżeli gdzieś taki skaner stacjonarny załatwia za niego skanowanie. On nawet nie wie, że to skanowanie się odbywa tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
W związku z tym tak, te dwie technologie R F I D i skanowanie stacjonarne jak najbardziej.
Wspomniałeś o ergonomii, to też jest ciekawy temat. Jeszcze pamiętam dziesięć piętnaście lat temu, bez względu na to, jaki proces logistyczny był obsługiwany terminalem, najczęściej był to terminal G A N, często serii M C dziewięć tysięcy. Dzisiaj uważam, że trend jest inny. Powinniśmy dobierać urządzenie do procesu. Oczywiście pewnym, pewną wygodą jest, jeśli flota urządzeń w hali produkcyjnej czy w hali magazynowej jest taka sama i można je wymieniać, one są wymienne pomiędzy procesami. Natomiast e, czy to jest dobre, żeby mieć jedno urządzenie do, do, do wszystkiego, twoim zdaniem?
Na pewno nie jest dobrze, jeżeli musimy naginać proces czy sposób działania pracownika do urządzenia. Ja niestety często obserwuję u naszych klientów, którzy przykładowo przyzwyczajeni są do tych naszych ganów dziewięćdziesiątych.
Klasyka gatunku.
Zawsze tak pracowali, w związku z tym po prostu no, no, no też mają jakiś sentyment w związku z tym, że te urządzenia rzeczywiście są kompletnie nieawaryjne i no, zdarzają się klienci, u których i dwudziestoletnie takie urządzenia funkcjonują i nie chcą się zepsuć nadal.
Mhm.
Więc jest pewien sentyment, natomiast ja obserwuję, gdzieś ktoś wykonuje kompletację tak zwanej drobnicy, jakichś małych elementów i trzyma w ręku siedemsetgramowego gana, tak?
Po co?
Więc i co chwila go odkłada, podnosi, odkłada, bo potrzebuje wolnych rąk, więc to jest w ogóle nie na miejscu, to jest bez sensu. Niektórzy jeszcze tak funkcjonują, więc zgadzam się, że trzeba dostosować formę urządzenia do faktycznej potrzeby. Czasem, tak jak wspomniałeś, gdzieś ten kompromis między wspólną platformą dla różnych zastosowań. Przykładowo, dużym w tej chwili trendem jest użytkowanie urządzeń takich ala smartfonowych, które może używać przykładowo kierowca, natomiast jeżeli przyjeżdża na tak zwaną bazę i musi dokonać pewnej kompletacji, to zapina sobie na przedramię, dokłada skaner pierścieniowy, taki jak tutaj widzimy na szafie, na paluszku naszego manekina i, i, i działa w oparciu o to urządzenie.
Mhm. Tak jest. Mhm.
Być może GAN byłby dla niego lepszy w tym momencie, natomiast tutaj w tym wypadku wydaje się, że ten kompromis jest zasadny. Więc jakby podsumowując, najlepiej, jeśli forma urządzenia pasuje do procesu i do specyfiki działania danego pracownika, ale czasem można pewien kompromis dopuścić właśnie, żeby było łatwiejsze też zarządzanie od poziomu I T.
Jakby ergonomia i wygoda pracy narzędziem, bo de facto są to narzędzia pracy, tak można by to sklasyfikować, to jest jedno, ale ergonomia może być też rozumiana przez pryzmat kosztów, bo jeśli robimy zbędne ruchy, właśnie tak jak wspomniałeś, wkładając do kabury jedno urządzenie typu, typu GAN i wyjmując przy następnym skanowaniu, no to tracimy cenne sekundy. Jeśli pomnożymy to przez ilość takich skanów, czy, czy generalnie linii wydań na pracownika na dobę, później w skali miesiąca czy roku, są to realne oszczędności i de facto jest to mierzalne. Można to policzyć, jakie mamy straty i ile one kosztują i możemy się zastanowić, czy nie warto właśnie zainwestować chociażby w urządzenia ubieralne, o których też dzisiaj więcej powiemy. A zasoby ludzkie, Marcin, wspomniałeś o tym, żeby mm, urządzenie miało jakąś wspólną platformę, żeby ono było przyjazne użytkownikowi, nie w kontekście jakby ergonomii, ale takiej szeroko rozumianej e, obsługi. Mamy dużą rotację teraz, szczególnie, szczególnie w obszarze e, magazynów. E, Jak Zebra na to e, patrzy? Ta platforma jest wspólna dla wszystkich urządzeń, bez względu na to, jakie, e, jakie urządzenie pracownik spółki pobierze, to on, jakby obsługa będzie tożsama?
My staramy się dostarczać takie rozwiązania, żeby one miały interfejs stosunkowo prosty i zrozumiały przede wszystkim dla młodszych pokoleń, tak?
Mhm.
Praktycznie każdy ma smartfon, używa i chciałby mieć podobne doświadczenie z użytkowania urządzenia takiego wzmocnionego, tak jak z prywatnego smartfona. Więc my jakby idziemy w tym kierunku, co oczywiście nie znaczy, że każde urządzenie w magazynie czy na produkcji musi mieć formę smartfona, bo to oczywiście jest tylko przykład.
Taki, taki format, tak.
Bardziej chodzi o to, żeby ten interfejs, w sensie ekran, to co widzi na ekranie, w jaki sposób dotyka, korzysta, był przede wszystkim intuicyjny. I może, żeby pokazać przykład, co, co nie jest intuicyjne, to możemy sobie wyobrazić, i to się często spotyka u naszych klientów, że na urządzeniach typu właśnie seria dziewięćdziesiąt
Słowo klucz, intuicja. Mhm.
Mamy jakiś kompletnie archaiczny interfejs w postaci sesji telnetowej, gdzie widzimy jakieś robaczki, ale pan Kazio, który od czterdziestu lat pracuje w tym magazynie, on sobie świetnie z nim radzi, bo on wie, że na tym ekranie to musi nacisnąć F dwa, na innym F cztery.
Mhm.
Natomiast jeżeli przyjdzie młody człowiek do tego magazynu i ma zacząć tam pracę, to zanim on tego wszystkiego się nauczy, to już zwątpi i po prostu się zwolni. <laughs> W związku z tym chociażby dla, dla tego typu rozwiązań, na każdym naszym urządzeniu typu G A N mamy rozwiązanie, które pozwala na telnecie pracować w formie graficznej.
Pomyślisz, to D O S. <laughs>
Naprawdę niedużym wysiłkiem można przygotować ekrany, które dla pracownika, który nie zna na przykład ani angielskiego, ani polskiego, pochodzi z Pakistanu czy z Gruzji, można mu zrobić interfejs w jego języku, on tylko logując się będzie wiadomo, że, on, że to jest Gruzin i widzi wszystko w swoim języku, w łatwy sposób nawiguje. Więc tak na naszych urządzeniach staramy się dostarczać łatwy, prosty i intuicyjny interfejs dla użytkowników.
Czy dotknąłeś takiego problemu ergonomii nie samego urządzenia, a de facto ergonomii aplikacji, a ergonomii software'u, U I, User Interface. Bardzo często widzimy u klientów nawet duże systemy W M S, które faktycznie są, są, są archaiczne. Jako że my jesteśmy także dostawcą systemu W M S, naszego autorskiego W M S Revista, to powiem Ci, że bardzo dużą przykładamy wagę do tego, aby ten interfejs był oczywiście był ładny, ale w rozumieniu intuicyjny, krok za krokiem, żeby prowadził w danym procesie operatora. Właśnie po to między innymi, żeby to było zastępowalne, jeśli chodzi o, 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 o tą rotację, tak? Jak wspomniałeś, dzisiaj jest pan Kaziu, jutro przyjdzie pan Przemek, dajmy na to.